You're everything I want, don't play. You're everything I need, don't change the way you feel. And baby, I'ma keep it real. If they gave me everything, I would give it all away for you. With you, I know I'll be okay. Girl, there ain't nothing I wouldn't do.
Spędźcie ze mną nasz dzień, mój i Haneczki.
Cześć.
Może byśmy trochę posprzątały dzisiaj? Ty swój pokój i ja całą resztę.
Nie.
A ty całą resztę, a ja twój pokój?
Ty twój, mój pokój?
<laughs> Kto posprząta całą resztę?
Nie. Ty.
A twój pokój?
Ja.
No, to jest dobry podział. Zabieram się za zrobienie obiadu, w sumie to tylko dokończenie. Bo z wczoraj został nam gulasz, wstawię tylko ryż i w sumie to będzie tyle z tego. Powiem Wam, że dzisiaj było tak strasznie dużo pracy, jestem tak zmęczona i wykończona, że dawno tak nie byłam. Nogi mnie bolą, bo mnie buty trochę obtarły. Mój ananasek. Biedny skończył właśnie tak. Cześć, Hania, co Felka z ananaskiem zrobiła?
O nie. To będziemy mieć pieska. Jak ktoś nam ugryzie coś, to potem
No ale jak będziemy mieć pieska, jak mamy kotka?
możemy przecież do piesków sklepa iść i kupić sobie pieska.
I kupić sobie pieska?
Tak.
No ale jak mamy dwa kotki, to gdzie my zmieścimy tu pieska? Nie, one nie będą się lubić, pieski z kotkami. Nasze kotki są już stare, już nie zaakceptują żadnego pieska. Poza tym, kto by z nim wychodził?
Tata.
<laughs>
Tata zawsze będzie z nim.
Tutaj też mam aloes, który dała mi siostra. No, pięknie prezentuje się z tym olejem. I na szczęście jego nie pogryzła, bo tutaj on taki był chyba. Ale inne te kwiatuszki, znaczy te inne te gałązki nie są pogryzione, ale dlatego, że one mają kolce lekkie, może dlatego, a tego ananasa, no to ona po prostu potraktowała jako pyszną przekąskę. Mam nadzieję, że to w ogóle nie jest dla niej szkodliwe. No ale co mam zrobić, jak postawiłam w takim miejscu, gdzie no, te koty nasze są naprawdę już dosyć stare. One po pierwsze już nie skaczą tak po szafkach, jak wcześniej, jak były młode. No a jednak, nie?
Jak kupimy pieska, to potem kupimy.
Nie kupimy pieska. Nie. Tęskniłam za tobą, córeczko. Cały dzień myślałam o tobie w pracy. A czy ty o mnie myślałaś?
Ta.
Ta. Ta.
Naprawdę nie ja zjadłam wam tego ananasa.
Ja naprawdę, naprawdę, przysięgam. O, tam jest Niuniuś koło ciebie. Nie, to nie ja.
Wiecie co? Nigdy nie kupujcie tego dziadostwa. Ja wiem, że to jest jeden z tańszych modeli, jaki był, ale on i tak chyba wtedy kosztował 250 euro, więc wcale nie mało jak na odkurzacz. I ten odkurzacz za 250 euro, słuchajcie, nie jest w stanie radzić z taką jednorazówką, reklamówką czy zrywką, jak na nią mówicie, ale zobaczcie na to, on będzie ją tak długo kręcił i jej w ogóle nie wkręci, nie? I widzicie, ona dalej tutaj jest, ona się tak będzie kręcić, wypluje ją w ogóle w innym miejscu. To jest po prostu, no hańba. Dyson, co to w ogóle jest? I ja jestem zawsze za tym, że kupuje się sprzęty, to warto czasami dopłacić za porządny sprzęt, ale kupowaliśmy ten odkurzacz parę lat temu za naprawdę duże pieniądze. Od bardzo dawna nie działa w ogóle funkcja na pełnej mocy, nie możemy pracować, tylko na minimalnej, bo akumulator już się wyczerpuje, to raz, a dwa, bateria jest bardzo słaba, a trzy, no to zobaczcie, ta reklamówka będzie dalej się kręcić, nie? Tak, ta reklamówka dalej tam się tak kręci. Kto był taki mądry i wymyślił w ogóle pracę po 8 godzin dziennie, mało tego, 5 razy w tygodniu i tylko 2 dni wolnego? Kto to wymyślił? Przyznać się, który to był z Was. Mam najcudowniejszego męża na świecie. Tylko mu tego nie mówcie, dobra? Dobrze, upolowałam go sobie te 14 lat temu. Kupił mi na właśnie te ciężkie dni ptasie mleczko i uwaga, przyznam się do grzechu.
To wszystko zjadłam ja, oprócz tego jednego, bo nie miałam już siły. Ale jeszcze podzielę się drugim pięterkiem. Od czasu do czasu wypada, nie? Sobie zjeść ptasie mleczko samemu. Całe okienko. Na przykład. Nie oceniajcie, błagam. Ale dzisiaj sobie zasłużyłam, bo miałam bardzo ciężki dzień w pracy. Do tego bolał mnie brzuch, buty mnie obcierały i w ogóle źle się czułam, więc... A teraz idę, zabieram się za dalsze sprzątanie. Boję się usiąść, dlatego chodzę i sprzątam cały czas, bo wiem, że jak usiądę, to nie będę mogła wstać. Jestem taka zmęczona. Mleczka wcina obiad. Patrz, dobry smakował ci?
Aha.
Ale dobrze, ogóreczka też jest. A ja w sumie nie wiem czemu, jakoś nie mam apetytu na obiad. Ale za to tutaj mam gorącą wodę, znaczy taką ciepłą i w niej rozpuszczę całą kapsułkę do prania.
Ale tą kapsułkę do prania.
O, bo kanapę wypiorę. To jest takie satysfakcjonujące.
O, zepsute.
Bo rozpuściłam.
Nie, to jest zepsuta kapsułka.
Nie wiem, czy jedno to nie będzie za dużo kapsułka. No i taką szmatką sobie poprzecieram te wszystkie plamy, które właśnie te łapki porobiły. Najsłodsze łapki na świecie, tak? Najsłodziutkie takie.
No, kuka trochę na brama.
No.
I nie ma.
I nie ma. Całą kanapę tak zrobię.
Mogę trochę wytrzeć?
A to jest za dużo tej kapsułki, wiesz? Żeby ci potem rączki twoje nie piekły.
Dobra. To będę dalej.
No. Odświeżyć tą kanapę, bo to te plamy to tak, wiesz, to najlepiej byłoby.
Tak, nie wiem, czy całej kanapy do pralki wziąć, prawda?
Całej kanapy do pralki się nie da, ale są takie odkurzacze specjalne, ale ciocia Klaudia ma, ale jakoś...
Da się.
No to odświeżymy tylko tak kanapę, wiesz? Tą kapsułką. Że nie będzie plami, nie będzie tyle sierści.
A ja
Jest w ogóle bardzo ciepło. Z 18 stopni było, jak Hanię odbierałam. Czekaj, nie?
nie potrzebujemy dzisiaj, wcale nie potrzebujemy marszruty.
Dzisiaj jest tak z 18 stopni, więc mam nadzieję, że ta kanapa szybko wyschnie, chociaż ja ją tylko tak lekko ściereczką ogarniam. Ale żeby te największe plamy.
Nie, Fela, idź, tu nie wolno na kanapie siedzieć.
No, ona i tak nie lubi, nie wejdzie, bo na mokre. Może też tak fotele właśnie przetrę.
Albo pomyśl.
Szukam sobie już zajęcia, bo po prostu wiem, że jak usiądę, to nie wstanę dzisiaj. Dlatego lepiej, żebym czymś się zajęła pożytecznym dla naszego domu, a wtedy sobie w weekend po prostu odpocznę, bo ma być bardzo ładna pogoda.
Mama, patrz, powróciłam na stół, ale nie powróciłam na stolik.
No dzięki, bo właśnie wytarłam ten stolik. Ma być bardzo ładna pogoda, chcemy chyba rowery wyciągnąć, spędzić razem czas, a nie na sprzątaniu, bo szkoda życia na sprzątanie, więc...
Mama, możesz mi jeszcze dać? Pyszny obiadek tato zrobiłem.
Jest taka słodka. Że to jest normalnie największa słodycz. Dobra. Dodamy filmik do serduszku.
Didi. <laughs>
Że w sobotę będzie Dzień Kobiet.
He?
Wszystkie kobietki będą mieć swoje święto. Uuu, i coś może porobimy fajnego.
Może będzie... A Sofie przyjdzie do naszego do domku i wszyscy? Wszyscy, które znamy?
Nie, Dzień Kobiet to my sobie spędzimy jakoś fajnie, bo jesteśmy kobietkami, nie? Sobie zrobimy taki miły cały dzień.
A tata?
No też. Na rowery pojedziemy może.
Jej!
Na jakiś obiadek. Dobra, idę ci nałożyć jeszcze, tak?
Tak.
A teraz będzie czas dla mnie. Zrobię sobie chwilę takiego małego relaksu. Pójdę się wykąpać. Jest godzina 18. Wezmę sobie ciepłą kąpiel z kulą do kąpieli. Nałożę maskę na twarz. Zrobię coś miłego dla siebie. I tak kanapa jest cała mokra, więc nawet nie usiądę. Odpalę sobie w ogóle YouTube'a, bo znalazłam dopiero ostatnio dosyć spory kanał na YouTubie. Zukol, Żukol i Jawor, coś takiego. To jest taka para, mają teraz małe dziecko, takiego Maksia. Obecnie są vlogi z Dubaju, więc fajnie, bo chciałam tam kiedyś Pojechać, może nie w tym roku, bo mamy fajne już plany, trochę inne jak Dubaj. I to jest w ogóle dosyć spory kanał. Nie wiem, dlaczego wcześniej go nie widziałam, ale ja nie oglądam w ogóle telewizji, tylko YouTube'a. I fajnie obejrzeć kogoś ciekawego. A no, na przykład potastyczny vlog. Ale jak już swoje filmy obejrzę, <laughs> no to muszę znaleźć kogoś równie ciekawego. I właśnie padłam na ten kanał. Nie wiem, dlaczego wcześniej nie widziałam go, bo to naprawdę jest dosyć spory kanał. On ma chyba milion, a ona ma też z 250 tysięcy subskrybentów, więc no dosyć spora widownia. Nałożę sobie taką maskę. Ja w ogóle nie wiem jak wy, ale uwielbiam oglądać, jak ktoś podróżuje, bo napędza mnie to trochę do działania. Czuję się, jakbym sama tam była w tych miejscach. Więc no Dubaj bardzo mi się podoba. No nie jest to plan na ten rok, bo ten rok mamy już cały zaplanowany i urlopu by mi nie starczyło. Jak już wiecie, zaczynamy ten rok od wycieczki do Turcji. Miało nie być wstępnie tego planu, ale robimy sobie taki wypadzik z siostrą, ze szwagrem, z moją córeczką, z ich córeczką. A na Dubaj na pewno przyjdzie jeszcze. Boże, nie lubię tego układać na twarzy. Nie wiem, że to jest zimne. To jeszcze w ogóle nie jest przystosowane do żadnej chyba twarzy. Wszędzie odstaje. Wrzucę sobie dzisiaj marshmallow wannę, bo kocham kulę do kąpieli.
Sama mój pokój posprzątała.
Cieszę się, kochanie. A włączysz robocika?
Tak.
Dobra, szybka, bardzo szybka kąpiel zaliczona. Szybka pielęgnacja. Bardzo lubię te kosmetyki, co sobie zamówiłam. Koreańską pielęgnację. Bo nałożę wieczorem i rano mam buzię po prostu cudowną.
Ten
Teraz serum. Na to robię to tak teraz szybko, bo Hani już się dosyć nudzi.
twój naszyjnik.
Idę pływać. A, to jest mój naszyjnik. Dzięki. Fajny.
Ale ty masz energii dużo. Skąd? Skąd masz tyle energii? Daj mi trochę energii, daj mi trochę energii. Poproszę energii. Ale nie chcę koła. Ale się ładuje szybko. Nałożymy serum. I po tym serum tak się skóra fajnie błyszczy. Naprawdę to jest genialne i cudowne. I ja rano się budzę i mam taką właśnie skórę. Nakładam warstwę po warstwie, bo nie mam czasu już za dużo zużyłam czasu na... Za dużo zużyłam czasu na kąpiel i na to wszystko. Teraz muszę się trochę zająć Haneczką. Słuchajcie, co ja mam z tymi sprzętami. Jak nie Dyson, który reklamówkę godzinę mielił, to teraz robot wciągnął jajo. Bo robot musi oczywiście dosprzątać po Dysonie.
Chodź, mama.
I to moja kolacyjka. W sumie to obiadek z kolacyjką, bo zrezygnowałam z obiadu na rzecz słodyczy. No ale trudno. <laughs> Tak się też zdarza czasami. Cieszę się, że miałam siłę dzisiaj posprzątać. Się o wiele lepiej funkcjonuje, jak w domu jest czysto, w miarę jest porządek. Nie wiem dlaczego, jeżeli mam bałagan, to ja w ogóle wtedy nie chce mi się nic, źle mi z tym, dlatego wiem, że jak kiedyś kupimy dom, to wszystkie rzeczy będę chciała mieć pochowane, żeby było jak najmniej rzeczy. Wtedy naprawdę tak się dobrze czuję, a jak jest wszystko tak na wierzchu i taki ogólny bałagan i pełno zabawek wokół mnie i ten, to ja z automatu czuję się źle i czuję się zmęczona. A oglądamy jakiś film na Netflixie?
Można się.
Jakąś bajkofilm? Pokemony?
Tak.
To twój kolega lubi Pokemony. Ja wolałam Shreka.
Oglądać tylko coś innego.
Shreka? Dobra, jednak zmieniamy z Pokemonów na Shreka. A ja chciałam wam bardzo podziękować za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!
Pa. Następnym razem jutro.